No i cześć, wracam właśnie z długiego, długiego wyjazdu na Wielkopolskę. Najpierw do Agro JD. Nawet grama nie nagrałem. Jedziemy, dzięki Norbert.
Cześć, cześć.
Następnie spotkaliśmy się w hotelu z Pawłem z kanału Epole. Nagrać taki krótki odcinek podcastu dla Was o ekologii. Mam nadzieję, że odcinek będzie dla Was ciekawy. Jak tylko się pojawi, to dam Wam znać na wszystkich swoich mediach społecznościowych. No mam nadzieję, że wyszedłem dobrze, bo trochę tak szczerze powiedziawszy, to nie byłem zestresowany, ale jak zobaczyłem sprzęt już w sali nagrań, te kamery, mikrofony, to no rzeczywiście faktycznie się troszeczkę zestresowałem.
Panowie tutaj dobrze znany i lubiany.
Dobry.
Znajoma twarz, wprawdzie okularów ostatnio nie było.
Nie było, bo w pracy się nie nosi, podobno. Witam.
Witam, cześć, dzień dobry.
Cześć.
Darek, Paweł.
Paweł.
Cześć, Darek.
Troszeczkę zakulisowych ujęć.
Dobrze?
Tak jest.
Sobie
Oj, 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 oj.
Koniecznie.
pozwolę sobie, ale...
To właśnie to samo w drugim kierunku, ale jak usiądziesz.
No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że wstydu nie będzie. Do AgroJD przy okazji wykorzystałem okazję, że jestem wyjazd na nagranie podcastu. Wynająłem busa, co się okazało wielką przygodą finalnie. No i zawiozłem części. No i zaczyna nam się robić taki sezon, powiedzmy, napraw, gdzie tutaj będziemy przygotowywać nasze sprzęty do sezonu. No kombajn dość szybko zaczęliśmy przygotowywać. No ale 5R, które nam zaczyna odmawiać posłuszeństwa. No i trzeba takie przeglądy porobić, przygotować maszyny i tak dalej, żeby na wiosnę jak najszybciej i jak najbardziej efektywnie móc pracować. No i zapraszam Was w takim układzie na odcinek, relację z tego długiego dnia. No i proszę bardzo, Szlakiem Rolnika ma najlepszy samochód na parkingu, aż dwa miejsca muszę zajmować.
Dość fajnie się jedzie, fajnie się jedzie, fajnie.
A few moments later.
Zima, zima. A my zabraliśmy się za kombajn. Już tam gdzieś ktoś zwrócił uwagę, że ten remont tego kombajnu miał być na lata. Tak, ale tam trzy kwestie zostawiliśmy z premedytacją. Chcieliśmy, żeby to przechodziło przez cały okres żniw. No i po żniwach podjęliśmy decyzję, że jednak te trzy rzeczy, które zostały zostawione bez naprawy, jednak je zrobimy na przyszłe żniwa, żeby kombajn był znowu przygotowany perfekcyjnie. A więc tak, już podczas testów polowych zaobserwowaliśmy dopiero wtedy tak naprawdę, że wtyczka od kombajnu, która idzie do headera, tam wielopinowa, jeden pin jest łamany i zdecydowaliśmy się go, już nie było czasu go robić przed żniwami, zdecydowaliśmy się teraz tą całą wiązkę elektryczną oddać do regeneracji i zrobić nową wtyczkę, żeby tutaj nie było żadnej wątpliwości, żeby wszystkie styki były prawidłowe, żeby ewentualnie, jeżeli zawieszał się ultradźwiękowy system poziomowania headera, żeby to po prostu działało jak się należy i nie było żadnych wątpliwości, bo ogólnie kombajn pracował dość dobrze, a tu już tylko takie zostały nam niuanse. Podobno we wszystkich dwudziestkach i dwudziestkach dwójkach trochę ciężej wchodzą biegi, ale mi się zdarzyło, oprócz tego, że ciężko wchodzą te biegi 1, 2, 3, to zdarzyło mi się, że one tak weszły nie do końca dwa razy i po prostu bieg wyskoczył. Na szczęście było to na równym gdzieś tam podjeździe pod header, a nie na przykład z pełnym zbiornikiem zjeżdżając w dół, więc tutaj się udało. Tutaj podjęliśmy decyzję, że Że całą linkę, która jest tutaj schowana po tym tutaj, to pod tą osłoną w całej wiązce elektrycznej, wyciągnęliśmy tą całą linkę. W kolejnych numerach seryjnych to jest lepiej rozwiązane, bo jest wyciągnięta dźwignia tutaj gdzieś w tym miejscu jest po prostu wyprowadzona dźwignia, dopiero tu linka, a w moim idzie linka aż tutaj pod spodem, aż do samej góry. No i tą linkę, ona jest tutaj była bardzo mocno nadszarpnięta, więc ten pancerz idzie do regeneracji i miejmy nadzieję, że to problem rozwiąże. No i ostatnia rzecz, zdarzało się podczas jazdy, podczas pracy w polu, nie odczuwaliśmy tego, zdarzyło się to trzykrotnie podczas podjeżdżania pod header, że na jakimkolwiek biegu, jak minimalnie ruszymy tylko dźwignię hydrostatu i damy ją z powrotem na zero, no to kombajn dalej jechał. Potrzeba bardziej wyraźnego ruchu, czyli znaczy się, że gdzieś tam na dźwigience jest luz, więc dekielek ściągnęliśmy linkę, linkę odpięliśmy i dekielek od hydrostatu został odkręcony. To bodajże tylko 6 śrubek i on też tam pójdzie do regeneracji. Nie ma części w zamiennikach ani w oryginale, ciężko to dostać, więc tutaj AgroJD się zdecydowało, że zrobią po prostu regenerację i zminimalizują luzy. No i to jeżeli chodzi o kombajn, to jest wszystko z rzeczy, które chcemy przygotować go do żniw. Wstępnie jesteśmy umówieni, że w okolicach maja przyjedzie serwis, skręci go z powrotem i zrobimy taki duży, duży przegląd. Tak się powinno przeglądnąć kombajn do żniw. No nie spodziewałem się, żeby coś tam wychodziło, ale to wszystko, co nasze jakieś wątpliwości wzbudzi, no to będę chciał, żeby to było zrobione, bo ten rok pokazał, że sprawny kombajn przy takiej pogodzie, która była niepewna, no to są pieniądze w kieszeni wydane, pieniądze na remont dwukrotnie się zwracają przy zbiorze.
No i teraz gorsza sprawa, bo czyli nie zwracacie uwagi, bo my tu cały czas jeszcze pracujemy nad rewitalizacją, jest burdel. Ale no to jak widzicie z tej strony, coś będziecie widzieć, no są ściągnięte osłony. Długa, długa listwa, która przechodzi pod rurą. Nie wiem, czy to będzie kolej, bo już jest ciemno. To jest jedna rzecz. Listwa, która, znaczy osłona, która idzie na pas na rozdrabniacz słomy. No i ta tutaj zamykająca jakby bok. To są trzy osłony, które no niestety uległy uszkodzeniu podczas mojej małej kraksy. No i tutaj John AgroJD też się zdecydowało, że niekoniecznie trzeba kupować nowe, drogie osłony, bo to cały koszt naprawy został oszacowany na około 40 koła. Także no bez sensu. Po prostu je zregenerujemy, blacharz nawet odtworzy je, zrobi nowe elementy, lakiernik polakieruje na kolor taki jak jest na kombajnie i nawet nie będzie śladu. No i też został przeze mnie wymontowany z tyłu ten pióropusz, który tutaj prowadzi no wyrzut słomy, kieruje. Z tego względu ja delikatnie, ja się tak kombajnu uczyłem i tak czułem, że najwięcej głupich awarii, uszkodzeń będą w pierwszym roku, kiedy ja tego kombajnu nie znam, nie czuję go i tak dalej. No i się zdecydowałem na jednym z pól po podpięciu headera, że tam już jest na tyle dobry dojazd, że mogę jechać ze rozłożonym tym pióropuszem, żeby od razu wjechać w pole i kosić, a nie po 5 metrach wychodzić z kombajnu i opuszczać ten wyrzut słomy.
No i niestety jechałem w wąwozie. Na tyle ten kombajn jest duży, aż się nie spodziewałem, że to jest aż taki gabaryt, że wjeżdżając na pole, skręcając, jednak tyłek zaczepił o brzeg ziemi i leciutko się podgiął. To próbowaliśmy go naprostować, także tutaj spokojnie można było pracować, te mechanizmy tam pracują, ale czuć, że mają jakiś tam opór. No i zdecydowałem się też, że jak już mam wieść rzeczy do AgroJD, to wezmę to, żeby oni to na naprastę podprostowali, żeby być... Wcześniej też prostowali, jak tylko przywieźliśmy go za pierwszym razem, bo też był zgięty. Zrobili to idealnie, że była idealna płaszczyzna, te mechanizmy, te łopatki chodziły pod wpływem wysuwu siłownika i tutaj nie było czuć żadnych problemów, także taka tu naprawa, jeśli chodzi o kombajn. No i ostatnia szansa na Mausery. Mam jeszcze 3 na sprzedaż. Wczoraj jeden jeszcze poszedł, 4 zawiozłem do AgroJD. Ten zbiornik już jutro ma pan odebrać. Także już więcej nie będzie na sprzedaż. 4 sobie zostawiamy na nasz humus. 2 mamy jeszcze pełne, które trzeba przelać, ale one zostają na gospodarstwie. No i teraz rolę tych zbiorników Mauserów będzie zastępować tutaj ta bateria dwóch zbiorników Kingspana 2 razy 15 tysięcy litrów. Bardzo mi to pasowało, bo one są tutaj wąskie, więc jeszcze daleko od pasa drogi, wysokie, tu nie przeszkadza nam zupełnie nic. No i tutaj 2 razy 15 to nam daje taką swobodę, że nie musimy mieć wylanej prawie 22 tysięcy do zera, żeby kolejna cysterna przyjechała, tylko możemy sobie pozwolić na zamówienie nawozu, który jeszcze jest, a jeszcze mamy w zapasie parę tysięcy litrów i to będzie na pewno lepsze rozwiązanie niż 22. No i też dlaczego Kingspan? No bo tutaj cenowo wyszło bardzo korzystnie. Bodajże różnica cenowa między dwoma piętnastkami a 22 Swimmera to chyba 3 koła wyszło, także za 3 koła mieć 8000 litrów więcej, no to jest fajny deal. No ten jeszcze zbiornik wymaga odwrócenia, bo chcemy mieć, o tak tam zawór, wszystko mieć z tej strony, tutaj poprowadzony zawór, trójnik z jakąś pompą, to możecie mi doradzić, czy jakąś taką elektryczną, jak do studni głębinowych, czy jakąś spalinową. Tato nie chce za bardzo spalinowych, chciałby elektryczną, bo są pewniejsze, w sensie, że te takie spalinówki, żeby później nie było problemu, że nie chce odpalić, że coś tam, bo to zawsze się z tym męczymy, z jakimiś takimi byle jakimi silnikami spalinowymi, tak w starej jakiejś takiej mamy kosę spalinową, nikt nie chce odpalić, nie? No jest, tam już jest wycięte, folia, tutaj trzeba jeszcze wyciąć. Folia jest spod Pod zbiornikiem, żeby te dno podczas przesuwania się nie porysowało. No i tak już zostaje. No i tutaj żywopłot, irga, folia i mamy temat zakończony. No i fajnie, bo no naprawdę estetyka na gospodarstwie plus funkcjonalność, plus komfort i szybkość napełniania teraz będzie wielokrotnie szybsza. No te zbiorniki tutaj stąd zejdą, się wysprząta, no i patrzcie, jaki to będzie fajny wjazd dookoła. No i przy okazji, że jechałem do tych chłopaków, postanowiłem wyciągnąć ten fotel nieszczęsny od 5R. Często narzekaliście, że skrzypi, a jego amortyzacja była jaka była już, więc pojechał również fotel na pełną regenerację. No i tutaj przez zimę, w związku z tym, że 5R zaczyna nam odmawiać posłuszeństwa, nie tyle, że jest jakiś tam bardzo niesprawny, ale temperatury są już teraz często minusowe, a ten model ma to do siebie, że no ciężko pali, już nawet przy temperaturach bliskich zera, no to tutaj jest problem z paleniem. Kombajn pali na strzała, koparka odpala bezproblemowo, 6R odpala też bez problemu, a 5R ciężko odpala, więc też zdecydowaliśmy się, że przez tą zimę troszeczkę nad nim popracujemy. Jeszcze dojdzie rączka, tutaj zmiany biegów, tak żebyście już nie musieli mówić, że jedzie na zaklejonym, więc tutaj 5R będzie fajnie przygotowany, jeśli chodzi o wnętrze, ładnie uporządkowany i tak dalej. Przycisk nożny zamontujemy przez zimę do uruchamiania nawigacji. Przez zimę chcę też tutaj zwrócić uwagę na zaczep. No przez to, że daliśmy ASL starym opryskiwaczem, często ten ASL wpadał tutaj na tylny tuz. Mimo że był myty ciągnik, to i tak widać tutaj skutki rozlewania ASL-u. I tutaj widzę, że chyba w tym miejscu, tak, tam chyba jest jakieś łożysko i ono się chyba rozleciało. To akurat będziemy musieli wymienić, pewnie wymienimy kompletem z jednej i z drugiej strony. No i tutaj standardowo to się często zdarza, gdzieś maszyna uderzy podczas pracy i ten tutaj zaczas, który otwiera mechanizm i rygiel na haku, to też jest do wymiany. Są takie drobnostki. No ale jeśli chodzi o odpalanie, no jak widać maszyny trzeba pochować, więc na styk. Żeby lepiej odpalał, zamontujemy mu tam za 800 zł grzałkę do bloku. Wyciągniemy rozrusznik i pewnie tam Najpierw przeglądniemy instalację elektryczną, czy gdzieś jest, nie ma problemu z masą, czy ten prąd, który uderza na rozrusznik, jest taki, jaki powinien być. Jeśli nie, to pójdzie rozrusznik. Nie wiem, czy do regeneracji, bo mówią, że to są takie śliskie tematy, albo pójdzie nowy rozrusznik plus grzałka, plus sprawdzenie instalacji elektrycznej, tak żeby on też tutaj palił i żebyśmy nie mieli z tym żadnego problemu. I to są nasze, no i wiadomo, i przegląd filtrowo-olejowy, i 5R chodzi jak złoto, a 6R jest po przeglądzie, wymiana filtrów, olejów, tak jeszcze ma chyba 200 godzin do następnej zmiany. No na razie odpukać w niemalowane chodzi bezproblemowo i tak to, tak żeby to się utrzymało. Także na razie koparka <laughs> i ciągnik, jedyny sprzęt sprawny i traktorek do zamiatania, koszenia trawy i odśnieżania na ten moment. No i trzeba się brać teraz po rewitalizacji, bo już przychodzą mrozy, jeszcze tam mamy wywóz gruzu w tym roku zaplanowany. No i po tym bierzemy się za remont maszyn, sprzedaż zboża, przygotowanie materiału siewnego, no i czekamy na wiosnę.